Rzutka w pole karne! Pierwszy strzał! Do Wuleja, który ma 1,50 m, górną piłkę zagrałeś, brawo. Zagrywał, będzie zagrywał! Co ty robisz? Nie wierzę w tą grę! Czemu on to robi? Po co się kibasz? Po co się kibasz? Co? Zabierajcie mnie, zabierajcie mnie stąd, poważnie, nie chce mi się już w to grać.
A zaraz Flintstone wpierdoli i tyle będą mieli. O.
To jest do wypierdolenia od razu. Tak szczerze.
No.
To powinno być do wypierdolenia.
Oj.
Ojej, ten bramkarz to...
Fiutol dobrze zablokował.
Graj.
A, sprytnie oni grają.
A próbujcie przyjąć z zastawieniem się, czyli z L2. Czyli o, robisz to.
No.
Zastawiasz się, widzisz?
To z sprintem kurna przyjmuję.
No nie, właśnie nie sprintem, tylko przyjmujcie sobie z L2. Wtedy się zastawicie. To nie zawsze działa. Patrz, co moja postać, co się dzieje z moją postacią. U was też?
Tak, to wszystkie postacie.
A, wszystkim, okej. A coś do bramkarza sracie, przecież kurwa jedną bramkę dopiero puścił. A może on chciałby miłość zobaczyć na czacie od was? Siedzi chłopak, kurwa, po nocach gra w FIFA, kurwa, z trzema starymi chłopami i tylko słyszy, że bramkarz na kierownicy, bramkarz jest mocny, bramkarz pseudonim Durszlak. No kurwa, może każdemu się lekko psychika załamała. Wielcy kurwa gwiazdorzy z czatu. Tak.
Jakieś talenty.
A ja może potrzebuję trochę tutaj energii od was, żeby chłopaków tutaj wspomóc. Nie tylko cappuccino strata, cappuccino 5-2 z ocena.
Debiut, debiut.
Jak mamy nowe gwiazdy w tej ekstraklasie kurwa przepychać, jak wy kurwa nie dajecie nikomu szans? Właśnie muszę napić Coca-Coli w puszce. Wygazowana, ale dobra. Wyobraź sobie, że ten chłopak na przykład jutro ma on ósmą do szkoły, on do szkoły wejdzie jako król. Że on bronił w drużynie Parysa Platynowa.
Wcale nie pierdol. Wejdzie jako zwykły cwel, jego morda zostanie kurwa spuszczona w kiblu.
To wydaje mi się, że on jeszcze mi się w pizdy jeszcze zostanie. Że za JKB jesteś pedale. Jeszcze raz przyjdziesz, kurwa, będziesz grał u nich w składzie, to jesteś rozjebany, rozumiesz to?
Będzie kurwa nurkowane w kiblu jutro i tyle.
Tak. Dobra, panowie. <coughs> Odbiory, przyjęcie zastawką. Mi się wydaje, że naszym zawodnikom, bez obrazy oczywiście, mi też, ale brakuje takiej technicznego ogrania się w tą grę na FIFA Ultimate Team. Wiesz, jak prowadzić postać, jak przyjmować, kiedy się zostawiać, kiedy nie. Wydaje mi się, że nam tego brakuje. Dobre podanie, nie? Dobre. No widzicie, cappuccino jest dobry, cappuccino jest dobry, tylko...
Dobra, rzuć.
No powiedzcie to widzowie, no. Znaczy napiszcie, o.
A jebać się cwelu.
Kurwa. O!
Liż dupę mi. Z gówna.
<laughs>
Czerwona. Kiwy.
Idę się wysrać, zaraz jestem.
Ale nie ma czerwonej, spokojnie. Ja pierdolę, siwus, dobra.
Jak to nie?
Flintstone nie tylko spóźnia się na treningi, gry, ale też ma spóźnione interwencje, kurwa. I niestety wjechał chłopowi w nogi. Dobra, przejmuję napastnika. Pokażę wam, jak to się robi. Jestem? Patrz, patrz, patrz. Ale była alejka tam. Cwele, musicie patrzeć na boisko.
Ciężko zauważyć takiego knypcia.
Nie, musicie patrzeć, to musicie mieć czutkę. Kurwa mać, to jest męczące, bo oni się utrzymują przy piłce ani razu. W każdym meczu stracimy bramkę. Musicie w szczególności pomoc w środku, tam musicie przytrzymać czasem tą piłkę. Żebyśmy mogli się ustawić. No i znowu, jakie to jest cwelowe. No i drugą piłkę dostaję tylko. Jak ja jestem kurwa karzeł. O! I to było na sprincie, dlatego nie zdążył podać. No ja mogę to wymieniać kurwa godzinami. Przecież ja sobie potrafię zostawić i cofnąć mu. I mam rzut ad autu. Dobra, wypierdalać wszyscy. Nie umiecie w to grać. Kurwy jebane.
O!
Ja pierdolę, to był najbardziej przecwelony mecz, jaki zagrałem. Męczący.
Możemy zremisować.
No to prawda, jest 1-0, to nie jest 5-0.
Jakaś na farcie akcja jedna i koniec.
Ale my się w tyle nie możemy... Patrz, my nie potrafimy piłki rozegrać. Ale gówno zagraliśmy, najgorszy mecz, jaki widziałem.
Gdzie jest ocena Siwusa, kurwa?
Tak, to jest naprawdę, to jest tragedia, nie? I puść, kurwa, zawodnika z pierwszej ligi. Nie, nie musisz, dobrze. Ja pierdolę, śmieć z afro...
Kurwa, no nie wiem.
A, to Filipek. Dobra, dobra, nic się nie stało.
Brawo, Filipek. Chyba zamiast koks jakiś mefedron był ładowany.
Nic się nie stało. Ja muszę sobie zbindować kilka guzików właśnie. Nic się nie stało. Przepraszam. Kurwa zjebałem. Kurwa, kurwa, kurwa zjebałem. Nic się nie stało. Przepraszam. I cały czas tylko to mówię na streamach. Ja jednak szanuję mortadelkę. Lubię to. Nie znam lepszej wędliny do usmażenia niż mortadela. Smażyć ją, potem tak ketchup, kurwa, najlepsze jedzenie na świecie. Dla mnie. Ja nazwałem, jak tak zwłaszcza kiełbasa chrupiąca, nie? Zawsze była mamo, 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 zrób mi chrupiącą, no nie? Ale głosem Fiza, Zixa czytane.
Zgraj. Dobre. Jeszcze zgraj. Bęk.
Dobrze, dobrze.
Tak! Jest wyrównanie.
A po czyim strzale dobitka? Po strzale cappuccino. Nie, dobrze panowie, zajebiście zagraliśmy. 1-1. Wracamy. Budujemy się.
Będzie hat-trick Flintstona w tym meczu.
A, budujemy się jeszcze. Nie, budujemy się to był, wiesz...
Kredyt 2% teraz to kurwa nic dziwnego.
No, taki stream jeden. Nawet już nie pamiętam, jakie podania robiliśmy. Diagonalne? O, diagonalne. O właśnie, widzowie, wpiszcie w Google, co to są te podania diagonalne. W ogóle co znaczy diagonalny? Diagonalność.
Po kosie.
Po ukosie. O, widzisz. Diagonia.
Fajnie, fajnie chciałeś.
I ze strzałem! Dobrze. I widzicie, budujemy, budujemy akcje fajne.
Skwarek.
Nie graj długą na niskiego, na mnie grajcie po ziemi.
Kwarki to można z pierogami jeść.
Wy kurwy. Ach.
Grać na Flintstone długo, na główkę.
Zawsze ziemią, kurwa, na cappuccino. Górę na Flintstona.
Zapiszcie to sobie.
Zastawiać się przy przyjęciu piłki, zastawić się lepiej. Sprawa... O, ja wam to wytłumaczę tak.
Nie, no kurde.
Po ziemi podajecie do cappuccino, górą do Flintstona, a do reszty w ogóle. <laughs> I gramy, kurwa.
Ej, ej.
I kurwa, mam nadzieję, że załapiecie to.
Biegnij, kurwa, cappuccino.
Flintstone już kuma.
Zobacz, jaka fajna by była, jakbyś pobiegł.
No.
Mogłeś tu mopa grać tam, którą.
Mopa grać, już bez przesady.
Było miejsce, było miejsce.
No nie zrobiłem akcji, nie zrobiłem akcji.
Bęk, kurwa, tak to się robi.
No nie zrobiłem akcji dobrej, teraz zejście na skrzydło. Widzowie, z wodem. Trzech miałem obok siebie. I nikt nie napisze GG, ale jak na przykład, kurwa, spierdolę coś, to piszą XD na tym czacie.
Pięknie. Dobra, wywalić go. Który to był?
Jezus Maria, przechodzą wam tak te podania.
Panowie, jak jest wolny przed polem karnym, to nie grajcie się.
Tylko czekamy to było.
Nie górą do mnie.
Jak górą na kapucinach, tam obok niego jest kurwa dwumetrowy murzyn.
Po ziemi możesz zagrać, ja sobie już poradzę z nim, ja sobie go okiwam. Patrz, ja sobie kurwa jak szef przechodzę tu. Szukam sobie podania. Cyk. Dobrze panowie, moim zdaniem fajny wynik 2-2, to jeszcze gramy z chłopami, co mają ręce i nogi. O właśnie widzowie, może ktoś z was był na filmie Substancja.
Filipek był.
Ja byłem dzisiaj, no.
Oj, i jak?
No popierdolone gówno. Ale
Dobra, i tyle mi
<laughs>
fajne, fajne całkiem.
wystarczy.
Fajny film. Idź, naprawdę warto. Widzisz skinem, mieliśmy takie... Co to kurwa było? Ludzie normalnie... Niektórzy to zawału dostają na tym filmie.
O kurwa. No zachęciłeś, Piotrek.
No jest dużo takich scen, kurwa cię nakręca.
Ty może ja sobie jutro właśnie pójdę, no. Nice!
Jest!
Pięknie!
O kurwa, jaka
Kurwa się.
Brawo.
akcja.
Kurwa. Najsik.
Ty oglądałeś, albo w sumie wy oglądaliście Black Mirror?
Niektóre odcinki tak.
I co, podobało ci się?
Spoko, niektóre były naprawdę popierdolone. Pojebany odcinek jest, jak dwóch ziomków spotyka się w gierce i ma ze sobą romans.
A, ta.
To jest popierdolone.
To wiem, wiem.
Oj, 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 sorry.
Ale fajny jest to Black Mirror. No to coś w podobie jest w sumie.
Mocno.
Gol!
Robi...
Dobij.
Kurwa.
Kurwa.
O!
Dobij.
To byłby hat-trick.
O lala!
Nie.
Małpito, ale dobrze Małpito chciał.
Kurwa.
Dobrze Małpito z jednym zwodem, fajnie.
Kurwa.
Bo tam już był taki tłum, że no ciężko byłoby kogoś nie trafić.
Graj.
Ale nie wszyscy wybiegajmy, nie wszyscy wybiegajmy, grajmy na... Chodzi o sens gry, tak?
Zobacz.
My prowadzimy. Flintstone strzeli już. Odda tylko strzał, oddaj strzał, żeby nie było kontry.
Kurwa. Wejdę w niego.
Tak, tak. 8, 2 minuty, ale spokojnie, spokojnie.
Chciałem sobie przyjąć, wiesz, zawróć.
Żebyśmy rozumieli zasady jakie, w sensie, po co jest obrońca, po co jest napastnik, nie, po co jest pomocnik. Świetnie. I holuj tam, i mamy mecz wygrany.
Dobra, wrzuteczka chyba jeszcze.
Dobra.
No fajnym zagrałeś mop.
Wrzutka, ja niskie, więc ja cofnę, bo mogą wypluć nam piłkę. A ja wrzucam, tak? Dobra. No to ja wrzucam taką... Chuj wie, co to będzie.
Mocno, mocno.
O kurwa.
Powrót.
Koś, koś go. Ja go koszę.
Koś, koś, koś.
Palony. Tam był. Dobra, git, ale fart. <laughs> Ta wrzutka tak jakbym podbił do góry ją. No GG, super panowie. No Fiutold też się rozkręca, dwie bramki wpuszczone, ale najważniejsze, że wpuścił o jedną mniej niż przeciwnicy. <laughs> Bardzo dobrze.
Idźcie wszyscy.
<laughs>
Dzień dobry, 1 z 10. Panie Michale, kategoria życie. Jakie są obecne ceny za kupno jednego mieszkania?
100, 200 lub 300 tysięcy.
Chyba cię pojebało.
W naszym programie można wskazać tylko jedną odpowiedź, a pan wskazał trzy. Stąd nie mogę zaliczyć żadnej odpowiedzi.
Znowu to samo. Znowu mega zjebałem.
Michał, nic się nie stało.
Pani Chaplin, z tego co pamiętam, jest pani katoliczką, zgadza się? Czy jako osoba wierząca popiera pani promocję patologii?
Wiesz co, ja będę z tobą szczera, nie wiem, czy powinnam to mówić, ja jestem fanką dymów i patologii.
Panie Baron, w jaki sposób przekupił pan Olę?
Przekupiłem ją kartą graficzną.
Ty skurwysynie, czyli ty zmanipulowałeś?
Pokażę meczu taki zrobić.
Gówno prawda. Ola powiedziała Gimperowi, że to nie była tylko karta graficzna, cały komputer.
Teraz się zgadza.
Chciałbym dodać, że raz kupiłem jej batonika.
To pozdro Boxdel, zajebiście kurwa. Myślałeś, że nie zweryfikujemy twojej narracji? Brawo.
Zobacz, ty jesteś po prostu synonimem samozaorania. Jesteś debilem. Jebanym debilem.
Pojebane to.
Panie Sylwestrze, jak można nazwać fikcyjną istotę podobną do człowieka, lecz o wiele od niego większą, która występuje w licznych mitach, baśniach i legendach, a także w literaturze fantasy i grach fabularnych?
Co to jest? Jesteśmy w przedszkolu, chłopie.
Pamiętam, jak płakałem z takich pierwszych przeróbek, jakie widziałem. Pierwszą przeróbkę, jaką w życiu widziałem, był Kubuś Puchatek. Ktoś na Majku przerabiał sobie takim piskliwym głosem. Ej, siemanko Kubusiu, kurwa! Płakałem do tego jak szalony.
Komu ty to kurwa grasz? O, siwemu i o to chodzi, środek.
Ej, ej, nice try.
No i strajno, przyblokowane, ładnie. Ale widzisz, siwy, zaczynasz się słuchać. Może ci łańcuch do budy podłużę. <laughs> Dobrze, dobrze, panowie. O proszę, i widzisz, da się grać. Tylko więcej tego spokoju u nas i będziemy naprawdę dobrą drużyną. Radio Chlew, sprawdź to. Chlew FM. Twoja wizja nowa w sieci. Kurde, coś mam te podania do tych chłopów dziwne.
O, asysta. <laughs>
Odbiór był. I teraz strata.
Uj, czerwona.
Ula la la la, wyjedziesz chyba z boiska, gościu.
Chyba nie, żółta.
Tutaj ze wślizgi jest czerwona od razu.
Nie. Nie, czerwona. Czerwień niestety. O, żółta. Wydawało mi się, że w tej animacji jest czerwona.
Całe szczęście.
Tak. Na linię samą. I tak tam spalonego nie ma. Spalony.
Ale to taktycznie rozjebali. Szkoda, że spalony. <laughs> Hehe, dla nich.
Joć.
Odważnie.
Jest, zobacz. Pięknie.
Jestem Flintstone, jestem. Bez spalonego.
Byłeś na spalonym.
Był spalony chyba.
Nie.
Ja.
Nie.
No.
Kurwa mać, ale jak to możliwe? Przecież byłem z tobą w linii.
Troszeczkę wyszedłeś.
No. Kurde. Ale i tak rykoszet.
Jeszcze na blisko może zagrajcie.
Nie, taką normalną wrzutkę zrobimy. Coś tam ugramy. Kasuj go.
Gram. Dobrze. Brawo. Brawo.
Nice! W ostatniej minucie, brawo, Flintstone!
Brawo.
Jest. Piękne podanie.
I ekipa. <coughs> I cofnijmy teraz spokojnie. 2 minuty doliczone, żeby nic się nie wydarzyło.
Puść.
Jestem stąd do środka, stąd do środka.
Kurwa, masz, przepraszam.
Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, próbowałeś, ale przytrzymałeś dużo czasu.
Myślałem, że on...
Nice, nice. Wygraliśmy mecz. No, survival na faweli brazylijskiej.
A chciałbym kiedyś tak przeżyć coś takiego, nie wiem, albo wypłynąć z łódką taką, nie wiem, trzyosobową czy dwuosobową gdzieś. Później przetrwać na jakiejś wyspie.
A to jest do zrobienia.
I tam walić konia sobie, no, zajebiste. Można jechać.
I każdy zabiera po jednej rzeczy.
Nie no, takie, żeby przeżyć, byśmy zabrali. Tylko wiesz, jakie były nudy na komputerze?
A właśnie byś jechał i byś nie wiedział, czy przeżyjesz.
Znaczy bez komputera były nudy i jak bez telefonu tak samo przeżyć tam? To kto by wiedział o nas, że tam jesteśmy? To po co coś robić, jak na Instagrama tego nie mogę wrzucić? <laughs> A to było pojebane, byśmy na 3 miesiące bez kompów, bez telefonów gdzieś pojechali właśnie.
Wtedy jakbyś wrócił i mówisz, wow, ale komp zajebisty jest.
No ale świat jest zajebisty, nie?
Bez tego też. No.
Ale cioty.
O, ładnie.
Uff. Gruby, zasłania.
Spróbujmy jeszcze raz E, D, D, poczekaj. Dobra, dawaj.
To zawsze działa.
Nice.
Mnich, rok z mnichami w Tybecie. No, ogólnie najlepiej rok gdzieś, a może rok to też spory czas. Ale na pewno by sporo cię zresetował. <laughs> Sporo. Do jakiejś kultury, wiesz, totalnie ci obcej, nie?
Są nawet w Polsce organizowane takie wyjazdy, gdzie po prostu medytujesz na przykład, nie? Tydzień.
Rzutka mocna, puść to.
Rozmawiałem z kilkoma osobami, które były na takim czymś i odnajdują się w tym.
Ja pierdolę, ale Brazyliana.
O kurwa.
<laughs>
Ale wiem, o co chodzi, ale fajniejszy szok, wydaje mi się, że jeszcze większy szok byłby, jakby to za granicą, nie?
Odnajdują w tym.
Pojechał gdzieś.
Tak, ale to jest, wiesz, to jest tam jest taki rygor, wiesz, siedzisz w pokoju zamkniętym, nie możesz kontaktu wzrokowego nawiązać, nie możesz nic mówić, nie masz telefonu, nie masz niczego.
O.
Kontemplujesz.
Miesiąc w Dąbrowie na plebanii. <laughs> Za 10 koła, kurwa, ksiądz inkasuje, bo masz pokój, kurwa, w kamienicy i chuj z tyle tego. Ała! Rozumiem, jaki biznes? 10 koła, mówisz ludziom zatkać pizdy, nikt się na siebie nie patrzy, medytować, każdy robi 10 dni. 10 koła inkasujesz, otwierasz, tylko pokój wynajmujesz. A pokój...
Puszczasz jakiś szumek.
Tak.
Oho.
A pokój masz, wiesz, wynajęty za 2 koła, 8 dla ciebie. A, chciałem do Charliego. Właśnie, jeszcze mam takie coś... Oj, spalony. Czasem gałką wdaję w stronę tego typa, którego chcę podać, a on i tak podaje trochę gdzie indziej. Wydaje mi się, że musi moja postać się obrócić trochę w tą stronę i dopiero wcisnąć podanie.
Aha. Tak, do niego, tak.
Bo jak za szybko wciśniesz, to poda do kogoś trochę innego. Ostatnio byłem na deprywacji sensorycznej. Też ciekawe przeżycie. Fajne uczucie, jak tracisz poczucie czasoprzestrzeni. Napisał na czacie zamach raz, dwa, trzy, cztery. Zamachu, a co to jest ta deprywacja?
Gościu, kurwa, grzybów się najadł.
Co to jest ta deprywacja sensoryczna?
Grzybów się najadł.
Pewnie jakiś wibrator, kurwa, w dupę z głośnikiem ci wsadzają. I gra muzyka. <laughs>
Słyszałem, że jest coś takiego, że wpuszczają ci w ranę jakiś jad żaby. Czy jad jakiejś trucizny.
Jest tak, jest takie coś, że...
I co, koncentrujesz się na bólu wtedy?
Wtedy zżygasz.
Nie, jest takie coś, że przyjmujesz truciznę żaby i to jest trucizna, ale ona cię oczyszcza.
Oczyszczenie.
Jesteś przy tam 1-2 dni jesteś chory, masz stan zapalny, a potem jesteś, kurwa, w chuj zdrowy.
Nie wiem, jak to się nazywa, ale jest to dość takie, nie wiem, popularne.
Crazy Frog.
Ja tak mam <laughs> tak stary mam jak KFC zamówię.
<laughs> Crazy Frog!
2 dni kurwa mi strasznie.
<laughs> Ja mam też. <laughs> Jak to się nazywa, widzowie, z tą żabą? Jakiś rytuał czegoś? Rym, dym, dym, i chłop ci wpuszcza truciznę i ci puszcza tą nutę. Rym, dym, dym, dym. A Beralda podcast? Nie. A jakiś nowy jest? Ej, dawaj drugą.
Proszę.
A nie z tej nogi co trzeba. Kurwa, chciałem strzelić, dziwka murzyńska mi podjechała pod... <laughs> Pod kurwa wjazd. No, jak tak można? Wiadomo, żartujemy sobie, zabawa, nie?
Graj.
O.
Jedziemy, Snake. Musi być rogal dla widzów. Żartuję, wrzutka.
Cofnij.
Ej, to miało być zgranie.
Taka całkowicie ciemna kabina z wodą solną w temperaturze ciała, kładziesz się i masz wrażenie, jakbyś się unosił. A to nie jest ten floating, kurwa, jakiś? Dobra, zakręcam mega, mega rogala wkręcam. Może się uda. Ej, to było dobre. Ding, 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 bing, bing, bing. Ej, to było dobre, nie? Widzowie, ta wrzutka.
Bardzo.
Było, było.
Kurwo, dużo klocu jebany.
Wrzuta?
Ej, była wrzuta, to była wrzuta. Tak zagrał Flintstone, przepraszam.
Bo ze sprintu, ze pierwsze, wiesz, trzeba przyjąć, pomyśleć, fajnie było tego.
<laughs> Się obrócił Charlie. Wow! Leć cappuccino.
Lecę i w to tam bramę od razu teraz skopa, tylko musi piłka być dobra. A kurwa, no i co?
Graj, chłopie.
No kurwa mać, mogłeś podać, mordeczko, ale było dobrze. Kiedyś człowiek srał do dziury i był zdrowy, a teraz się odjebało. Do porcelany walą i kurwa odjebało się na świecie. No dobrze gadam, widzowie, czy nie? Szłeś na wieś, kucałeś dziura, sranie i git. A teraz wszystko masz. Dzwonisz, Uber, jedzenie. Nie chce mi się kontynuować tego tematu. Nie chce mi się nawet przekonywać do mojej racji. Wow!
Wow.
Przyjebał.
Graj, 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 chłopie.
No dokładnie, stary. Teraz wiesz, depresje, jakieś schorzenia. Kupujesz i wąchasz majtki. No tego czegoś nie było, mordko. Że są aplikacje do kupowania majtek i skarpet. Nie przekonasz mnie. Średniowiecze, kurwa, to były czasy. <laughs> Ha, mordko.
Może nigdy nie było średniowiecza.
Właśnie, może to wszystko no właśnie, może nie było.
Było.
To było wszystko dykta, kurwa, specjalna potrzeba. Zawsze było tak, jak jest teraz.
No w sumie.
<laughs> Rozumiesz, zawsze tak było, jak jest teraz. A to wszystko było, kurwa, wiesz, inscenizacje.
Wymyślili po prostu to. Graj.
Graj środek, graj środek! Cappuccino! Ja pierdolę, siwy!
Nie wierzę w to, jak to jest możliwe!
Jesteś zwykłym cfelem i chujem do szczania. Ej, mogłeś to mi przepuścić, ja bym to wsadził, tyś to odjebał.
91. minuta. Ja pierdolę.
No siwusowi zeszła, no.
<laughs> Kurwa, ale stary, ty byłeś pół metra przed bramką. To trzeba było się postarać, żeby ją <laughs> z prostego podbicia wyjebać, kurwa, w sufit.
Dokładnie, trzeba było mieć tak to musiałeś chcieć to zrobić. <laughs> Ale kurwa zajmałeś.
A, dogrywka jest. A to dobrze, to dobrze. To dobrze. Myślałem, że to jest ligowy.
Ale to było niesamowite, bo jakby to doszło do mnie, to ja bym to strzelił i bym był bohaterem.
Jeszcze gorzej byś wyjebał.
<laughs> Nie, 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 ja bym tylko leciutko nóżkę dostawił pantofelek.
Jakbyś ty strzelił, to by się mecz skończył, bo piłki kurwa już nie znaleźli.
Nóżkę bym dostawił, był gol. A trener zawsze uczył. Nie oddychaj się nie odchylaj się przy strzale. To też takie pierdolę, nie odchylaj się, ale konkretnie, co nie odchylać?
Ale siwy garba ma, to jak ma się nie odchylać?
Czego nie odchylać? <laughs> Się wybiegam cały czas na odchyleniu. Best of Bridget Bronx. Cappuccino cały czas czeka na swoją okazję, no.
Ale podał. Nice.
I co?
Nice,
Brawo.
I co?
gol.
I co?
Koniec już?
Koniec.
Koniec.
Szybko.
Aha, złota bramka, no dobra. No i znowu
Piękne podanie.
Ty, kurwa.
wygraliśmy.
Dorzucił nóżkę.
<clears throat> Znowu rozjebani.
Nice.
No i kto jest MVP? No właśnie. Gdzie są hejterzy?